Thank you for inviting me to this um, conference um, for its long time long-standing uh, tradition.
Bardzo dziękuję za zaproszenie mnie na tę konferencję, która ma tak długoletnią tradycję. Ważne jest, aby zrozumieć, dlaczego we Włoszech była taka ogromna presja od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, jeżeli chodzi o ucyfrowienie, a w szczególności ucyfrowienie administracji publicznej.
It is um, important to uh, understand why in Italy there was since uh, nineteen ninety-seven uh, incredible attention towards uh, digitalization, and in particular digitalization of the public administration.
Powód jest taki, że we Włoszech mamy bardzo dużą biurokrację.
And the reason is that uh, Italy has an enormous bureaucracy.
Jest to duży problem.
Um, um, in uh, some areas also riddled with corruption.
W dodatku w niektórych obszarach dotknięta jest ona korupcją.
And so the idea of uh, using digital means to track the activities of bureaucrats and of the public administration um, had uh, for a very long time consistent support.
Dlatego wykorzystanie narzędzi cyfrowych, aby śledzić postępowanie urzędników, miało przez bardzo długi okres czasu poparcie każdego rządu, nieważne czy
So every Italian government, no matter if uh, it was middle or right, was uh, actively supporting digitalization in, in the public administration and in the public
centrolewicowego, czy centroprawicowego, wszystkie strony sceny politycznej popierały ucyfrowienie administracji państwowej oraz administracji podatkowej. De facto, kiedy administracja ma swój własny plan, nie reaguje na zmiany polityczne i jest to ogromne wyzwanie i przeszkoda w zarządzaniu krajem.
In fact, uh, when bureaucracy has its own agenda, it uh, responds to policy changes, and it's an incredible hurdle in trying
Z tego powodu właśnie od samego po- początku, od końca lat dziewięćdziesiątych, nie myśleliśmy tylko o podpisie elektronicznym, ponieważ sam podpis nie rozwiązałby problemu związanego z biurokracją, ale również pa- y- zwracaliśmy się ku długoterminowej archiwizacji oraz R E M, która we Włoszech nazywa się P E C.
So um, for that reason, since uh, from the beginning, in, in the nineties, in the end of the nineties, we didn't uh, think only about signatures, because uh, obviously signature because uh, bureaucracy, but we also considered the importance of digital preservation and REM, which in Italy is called
We Włoszech mieliśmy dwustronne podejście do digitalizacji.
Always in Italy we pursued a two-pronged approach to digitalization, and that means, uh, on the one hand, we digitalize public administration, but on the other hand,
Z jednej strony dążyliśmy do ucyfrowienia administracji publicznej, a z drugiej strony chcieliśmy wspierać również ucyfrowienie sektora prywatnego.
digitalization in, in the private sector.
W konsekwencji dzisiaj, zgodnie z danymi z Komisji Europejskiej, sto dziewięćdziesiąt jeden aktywnych dostawców u-, usług zaufanych, pięćdziesiąt to firmy włoskie.
The consequence of that today, according to data provided by the Commission, uh, one hundred ninety-one active um, authorized service providers, fifty, which is twenty-six percent of the total, are Italian companies.
Włoski rynek jest również najbardziej zróżnicowanym, jeżeli chodzi o
The Italian market is also one of the most diversified uh, with respect to qualified services.
kwalifikowane usługi zaufania. Posiadamy akredytację we wszystkich obszarach, które ustanowione zostały przez rozporządzenie, a ponadto mamy dodatkowe obszary, gdzie według rozporządzenia włoski rząd tworzy kwalifikacje na poziomie krajowym, które w przyszłości, po zmianie rozporządzenia, mogą stać się programu europejskiego na rzecz dostawców usług zaufanych.
We have accreditations in all areas defined by the regulation, and we have some other areas where, according to the regulation, the Italian government is um, considering to uh, create a, a national level qualification that uh, could be in future revision of the regulation part of the uh, scheme of European Qualified Service Providers. The, the Italian approach is uh, to have uh, uh, the range of qualification applied all the elements of the chain value um, in public administrative and private.
Więc włoski pomysł polega na tym, aby mieć szeroki wachlarz stosowany we wszystkich elementach łańcucha wartości procesów zarządzania, zarówno w administracji publicznej, jak i w firmach prywatnych. Firmy włoskie są również jednymi z y, największą obecność, obecnością międzynarodową w Europie.
The Italian companies are also um, some of the most international in, uh, Europe. Um, some Italian qualified trust service providers are already present in more than five uh, uh, member states, and they are expanding
Niektórzy dostawcy usług zaufania z Włoch obecni są w ponad pięciu innych krajach członkowskich Unii Europejskiej i nadal rozszerzają swoją działalność. Tak czy inaczej, nadal mamy wyzwania związane z, ze wspólnym rynkiem.
Um, still, there are hurdles in the single market.
Tym jednym z głównych wyzwań, z którego sobie zdaliśmy sprawę, to duże różnice, jeżeli chodzi o nadzór krajowy.
The principal hurdle that we realize uh, is uh, discussed and done single market already considered is uh, um, stark differences between national supervision, something uh, the Commission is aware of and is also considering in the revision of the regulation uh, um, is uh, in this very moment.
Jest to coś, o czym Komisja już wie i będzie to brała pod uwagę w, w kolejnej zmianie rozporządzenia, który w tym, które w tym momencie jest przygotowywane. Na kolejnym slajdzie można zobaczyć pewne dodatkowe dane, jeżeli chodzi o rynek włoski.
Um, on the next slide, we, we, we can see some, um, some uh, additional uh, numbers about the Italian market.
Widać, że wydaliśmy w sumie dwadzieścia siedem milionów
Uh, we will see that um, um, we have issued uh, on total more than twenty-seven million of um, digital identity.
tożsamości cyfrowych. cztery tysiące podmiotów administracji publicznych korzysta z tego rodzaju rozwiązania i dobrze jest wiedzieć, że Włochy są jednym z dwóch krajów w Europie.
four thousand public administration use certificate for digital services.
Z tego co wiem, jest jeszcze jeden inny kraj, gdzie mamy prywatne i państwowe programy e-tożsamości, które dostarczają rozwiązania na rynku.
And it's important to know that Italy is one of the few countries in Europe, um, according to my knowledge, anyone else, where you have uh, uh, public identity schemes and private identity schemes that are both uh, delivering services on the
Tutaj widzą Państwo, że prywatny sektor ma dziesięć milionów tożsamości cyfrowych, a publiczny sześćdziesiąt milionów.
And you see the private sector has ten million certificates and uh, public identities and in the about sixty million.
Tak więc Włochy mają populację ogólną około sześćdziesięciu milionów obywateli. To oznacza, że praktycznie połowa populacji we Włoszech ma tożsamość cyfrową, co można uważać jako duży sukces.
And uh, um, Italy has a population of uh, about sixty million people. That means that we already um, almost half of the Italian population has a, a digital identity, which uh, is considered a success.
Kolejne liczby, które mogą być interesujące, to to, że wykorzystanie rejestrowanej poczty elektronicznej, która we Włoszech nazywa się P E C, Była wprowadzona we Włoszech długo wcześniej niż rozporządzenie wprowadziło R E M i we Włoszech w zeszłym roku wysłaliśmy i otrzymaliśmy dwa i pół miliarda rejestrowanej poczty elektronicznej, co, je, co stanowi dosyć dużą liczbę i mamy około ośmiu milionów
Other Numbers that, uh, that could be interesting is uh, uh, the utilization of the registered delivery is called R E C, and um, was uh, regulated long before um, regulation introduced uh, and uh, registered um, delivery. Um, and um, and uh, in Italy, we have uh, last year sent uh, and received point five billion uh, registered emails.
zarejestrowanych kont mailowych, które działają.
This is uh, uh, rather a big number, and um, um, we have about uh, eight million certified uh,
Liczba certyfikatów podpisu kwalifikowanego to około dwadzieścia milionów, jest to dosyć duża liczba.
email accounts uh, up and running.
Wykorzystanie jednak nie jest takie specjalnie intensywne. Głównie są stosowane tam, gdzie wymaga tego prawo, na przykład
Um, the number of qualified certificates issued in Italy is uh, uh, twenty million,
kiedy trzeba wysłać bilans finansowy w odniesieniu do firm notowanych na giełdzie albo do dokonywania pewnych wniosków.
and um, application not by particular companies, but also they are used by law for communication creation and qualified signature, like when uh, you have to file your balance sheet to the Register of Companies or for making certain applications.
Prawo we Włoszech wymaga, aby wszyscy profesjonaliści pra- pracujący na własny rachunek mieli zarejestrowane konto mailowe. Te dane pokazują, że z jednej strony technologia, jak i rozwiązania prawne muszą iść ramię w ramię po to, aby mogło być szeroko zastosowane
The law in Italy requires all professionals working uh, the, the Um, these uh, are numbers that show that um, technology and uh, legislation must go um, hand in hand in order to uh, have a wide deployment uh, of um, uh, trusted services.
w zakresie usług zaufania w danym kraju. Konieczne jest również, abyśmy zaangażowali obydwu graczy, zarówno sektor prywatny, jak i administrację publiczną. Jestem przekonany, że w każdym sektorze, w każdym obszarze de facto mamy firmy prywatne i państwowe, które działają w obszarze usług zaufania i jest to jedno z kluczy do sukcesu, ponieważ prywatny sektor może dostarczyć rozwiązania technologiczne, a także skuteczność biznesową, to z drugiej strony obecność tego obszaru rządowego jest ważna, aby przyciągnąć uwagę na poziomie politycznym i jednocześnie
It's also necessary um, that you have uh, both players to deal with the public administration and the private sector. I, I believe that while the public sector would have private companies uh, working um, in, in the trust service is one of the uh, key success. Meanwhile, the private sector can provide uh, technological powers uh, and uh, uh, business efficiency.
dostosować regulacje prawne, prawne, które będą wspierały wykorzystanie usług zaufania.
On the other hand, uh, the presence and the involvement of the government is important to have attention at political level, and uh, so also um, regulations uh, that uh, are supportive of service.
I to dokładnie miało miejsce we Włoszech. Nie chciałbym tutaj robić takiej reklamy dla Włoch, więc wydaje mi się, że warto jest również
And this is exactly what happened.
Um,
wyciągnąć pewne lekcje z tego, co Włochy zrobiły dobrze, ale być może jeszcze interesujące by było wziąć pod uwagę pewne aspekty rzeczy, które można by było zrobić lepiej we Włoszech.
I am here to make um, has done better in Italy. So I think also that um, to looking at what Italy has done right.
Problem polega na tym, jak koordynować
But I think uh, it's also maybe uh, consider some aspects uh, that be uh, better done and I would
rozwiązania prawne na poziomie krajowym z rozporządzeniem. Oczywistym jest, że rozporządzenie jest nadrzędne do, w stosunku do praw krajowych, ale tutaj rozsądne podejście o, mogłoby pozwalać na, na to, aby jakaś działalność, czyli wydawanie na przykład kwalifikowanego podpisu albo długo, długoterminowa archiwizacja byłyby regulowane przez podobne rozwiązania na poziomie rozporządzenia, jak i prawa krajowego.
The problem is how to coordinate national legislation with It is obvious and uh, without dispute that regulation supersedes any interparty um, national law. But uh, sound could uh, um, avoid that the same language be seen in or uh, long-term archivation, to make some examples, could be regulated at the same time by the regulation and by the makes interpretation and application of the uh, existing laws incredibly complex and expensive, and also rather insecure in the sense that you really don't know exactly.
To pozwoliłoby uniknąć komplikacji rozwiązań i sprowadzić pewne środowisko, ponieważ czasami po prostu nie wiadomo, jak postępować. Chciałbym spróbować przedstawić trzy główne linie ewolucyjne, które są dosyć, takie tendencje na przyszłość, które są dosyć widoczne we Włoszech, ale wydaje mi się, że są one również obecne w debatach odnośnie zaufanych usług i,
I would like uh, um, to try to provide uh, um, main lines uh, in the future that are very clear in Italy, but um, I recognize them also following different uh, online debates uh, in of uh, trust services and looking to the material that uh, E T S I and Piper and is gathering about uh, the legislation, and the material that uh, D L A Piper and, uh, and PricewaterhouseCoopers gathered for the changes to the European Commission on uh, the um, changes to the eIDAS regulation, in which I am also involved as a consultant.
i również biorąc pod uwagę materiały dotyczące identyfikacji, a także materiały, które dostarczyło D L A Piper i PricewaterhouseCoopers, konsultując dla Komisji Europejskiej w odniesieniu do zmian w rozporządzeniu E I D A S, gdzie ja również jestem zaangażowany jako konsultant. Materiał, który przeczytałem i dyskusje, które śledziłem, pokazują dosyć jasno, że
The material that I have read and uh, the discussions that I have been able to follow show uh, quite clearly
E I D, tożsamość elektroniczna i kwestie poufności muszą być w, odpo- w odpowiedni sposób dostosowane do wymogów RODO oraz potrzeb prywatności.
that uh, um, E I D, identity, privacy, need to be properly aligned with the privacy needs and the requirements of G D P R.
Może to wydawać się bardzo nudne i techniczne, ale na pewno każdy wie o czymś, co miało miejsce w każdym kraju europejskim w tym roku.
It may sound extremely technical and boring, but everyone is aware of something that has happened in every European country this year.
Opinia publiczna odrzuciła zastosowanie aplikacji, które sprawiłyby, że można by było w, jasny, w tani i efektywny sposób śledzić zakażenia kowidem.
It is that the public rejected roundly trust services applications that would have enabled easily and a cheap and effective tracking of the virus COVID.
To pokazuje, że nie jest prawdą, że ludzie nie obawiają się o swoją prywatność, ponieważ w przypadku tej aplikacji oczywiste było, że miałoby to wpływ na wolności osobiste i możliwość prowadzenia normalnego życia.
And, uh, this shows that uh, it is not true that people are not concerned about their privacy, because in In the case of these applications, it is obvious that impact on your personal security and your ability to carry on your normal life.
Z tego punktu widzenia jasnym staje się, że brak odpowiedniej tożsamości cyfrowej w Europie jest aspektem, który powoduje problemy.
And, um, from that point of view, it is clear lack of proper
Wszyscy Państwo wiedzą, że niebawem pojawi się druga fala pandemii i wszyscy wiemy, że gdybyśmy mieli odpowiednie rozwiązania tożsamości cyfrowej, to mielibyśmy dodatkowe silne narzędzie, które pozwoliłoby nam stawić czoła temu okropnemu wirusowi.
is an aspect that has been, um, problems. We all know there um, spreading to the the pandemic. And we all know that if there would be digital identity, we would have one more powerful tool to defeat this um, virus.
Kolejna rzecz, którą możemy wyciąg- lekcja, którą możemy wyciągnąć z doświadczenia Włoch, to łatwość użytkowania musi być iść ramię w ramię z bezpieczeństw-, bezpieczeństwem.
The second thing that we can learn from Italian experience is that uh, usability beats security.
I to widać na przykład w porównaniu podpisu mobilnego z podpisem z tokenem.
And this is shown, for instance, in the preference by the people to have device signatures uh, instead of token uh, signatures.
Byłem szefem grupy, która zaprojektowała profil ochrony urządzenia do podpisu elektronicznego w dwa tysiące pierwszym roku i wydaje mi się, że jest to bardzo bezpieczne rozwiązanie.
Let me say, even if I am, uh, I have been the chairman of the group that designed the protection profile for electronic signature uh, device uh, in uh, two thousand one.
De facto nie mogłoby być bezpieczniejsze, ale de facto to jest jego słabość, ponieważ konsekwencja jest taka, że kiedy Java robi jakieś aktualizacje, de facto ten podpis ma problemy, nie jest, nie jest rozpoznawany przez komputer, wtedy trzeba dokonać aktualizacji i w konsekwencji widziałem mnóstwo tokenów do podpisów w szufladach, w sekretariach, w sekretariatach albo u księgowych i oczywiste jest, że jeżeli bezpieczeństwo jest tak wysokie, że nikt z tego nie korzysta albo deleguje się wykorzystanie tego rozwiązania, bo to nie jest przecież celem kwalifikowanego pod-, podpisu, to okazuje się, że ten projekt, który bardzo mocno wierzyłem, może jest bezpieczny, ale powoduje niebezpieczne i nielegalne zachowania.
Um, and I think it's a very secure, secure profile, couldn't be more secure. Precisely what is its weakness. The is that every time Java updates the and your signature will have problems uh, in, in being recognized by your computer. You will need sometimes to update. And the consequence of that I have seen so many uh, signature device in librarians accountants, that uh, it is obvious that if security has consequences, it becomes delegated illegal of the signature, then it is clear the design which I was very confident in believing uh, may be secure, but is triggering insecure not legal behavior.
I to oznacza, że de facto taki poziom bezpieczeństwa jest prawdopodobnie za duży. Oczywiste jest, że gdybyśmy biegali w, w, w hełmie i w kamizelce kuloodpornej po ulicach, to mniej by się nam stało, no ale kto by to robił na co dzień?
And that means that the level of security is uh, excessive. People would run around with bulletproof vests and helmets and I don't know what, probably less would happen to us on the street.
Wydaje mi się, że błąd, który popełniłem pracując nad profilem bezpieczeństwa tego podpisu kwalifikowanego, jest to, że zaprojektowaliśmy coś, co jest bardzo bezpieczne, ale nie zdawaliśmy sobie sprawy, jak trudne w użyciu na co dzień.
But who is prepared to do that in normal life? I think the error that um, working on the protection profile of qualified signature is that we uh, designed something that was very secure, but we didn't realize how hard it was to use.
I na koniec jeszcze jedna tendencja, którą widać we Włoszech, to to, że tożsamość pobija podpis. Mamy pięćdziesiąt procent więcej e-tożsamości czy, niż kwalifikowanych podpisów.
And finally, Qualified signing, the reason is needed is that needs signature.
I jest ku temu powód, dobry powód. Ten powód jest taki, że zazwyczaj nie podpisujemy online.
We have uh, fifty percent of entities that require a certificate.
Istnieją de facto pewne transakcje prawne, które wymagają kwalifikowanego podpisu, natomiast większość transakcji można zrealizować z silną identyfikacją, odpowiednią autoryzacją i przy wykorzystaniu i wykorzystaniu loginu podczas tej transakcji.
Actually, these are for a good reason. Uh, the reason is that uh, we normally don't sign online. So there are actually a few legal transactions that need to have a qualified signature, but most transactions can be done with strong identification, with a proper authentication of the service, and with logging whatever has been acquired and done during the transaction.
Więc to są główne tendencje, które dostrzegam w ewolucji kwalifikowanych usług zaufania i wydaje mi się, że po zmianach rozporządzenia również e I D stanie się zaufaną usługą, a nie tylko czymś, co jest wykorzystywane przez administrację, ponieważ współistnienie usług publicznych i firm prywatnych w obszarze kwalifikowanych usług zaufania gwarantuje sukces rozporządzenia e I D A S.
So these are the mega trends that uh, uh, I recognize uh, in the evolution of qualified trust services. I hope that in the future of the regulation, also the e I D will become a qualified trust service and not just something that is uh, being used by the public administration, because the coexistence of public service and private uh, enterprises in the field of qualified trust services that has warranted the success of the eIDAS regulation.
Bardzo dziękuję za uwagę.
Thank you for your attention.